Jest wystawa, która jest oparta tak naprawdę na kontraście, zestawieniu, które mam wrażenie, że w dużej mierze obrazuje e, przede wszystkim młode malarstwo w Łodzi, ale myślę, że w ogóle młode malarstwo. E, kontrast formy, treści, widać i geometryzacja, e, kompozycja. To myślę, że przede wszystkim jest wyznacznikiem jakości tych prac. E, co mogę więcej powiedzieć? Ja myślę, że jest to fajne dopełnienie zarówno kontrast jako i formy, i treści. Myślę, że to jest czas e, ciekawych albo silnych indywidualności. I mam wrażenie, że tutaj rysują się e, dwie ciekawe, to będzie wyglądało. Zresztą może trudno tutaj oczekiwać jakiegokolwiek
Na pytania, no zważywszy na to, co Bartek wcześniej powiedział, że tak naprawdę jesteśmy różnymi malarkami z Dorotą. Chciałam podziękować Dorocie za oprawę graficzną, podziękować wszystkim osobom, które pomogły mi w, w tworzeniu tych prac i chciałam bardzo, bardzo Państwu podziękować za, za przybycie na tą wystawę.